Jak wiemy, dwukrotny wzrost do roku dwa tysiące dwudziestego produkcji energii elektrycznej wytwarzanej w technologii wysokosprawnej kogeneracji. To w dużej mierze za sprawą pani minister, to za jej kadencji to się działo. Bardzo nas to cieszy, że taki cel został zapisany, tylko co innego zapisać, co innego zrealizować. Jak widzimy z tych tutaj takich liczb, liczb, takiego porównania, no to tak od dwa tysiące siódmego, bo szósty był nietypowy w tym sensie, że definicja się zmieniła, do, do roku dwa tysiące dziesiątego zwiększyliśmy produkcję zaledwie o półtora procent. No jest to niewiele. No więc w tym tempie na pewno w dwa tysiące dwudziestym nie osiągniemy tego dwukrotnego wzrostu. Na czym osobiście ubolewam, bo jako prezes Polskiego Towarzystwa Elektrociepłowni Zawodowych od lat walczę o to, żeby kogeneracja była takim sztandarowym hasłem, jeżeli chodzi o produkcję energii elektryczną, ale z drugiej strony się cieszę, bo jeszcze w latach dziewięćdziesiątych na tej sali nikt by nie mówił o kogeneracji. Dzisiaj wszyscy o tym mówią i tu już nie ma, nie musimy się przekonywać, że to jest technologia, e, którą warto wspierać, którą warto rozwijać. Ma określone zalety, e, zarówno jeżeli chodzi o e, zużycie energii pierwotnej, czyli oszczędność energii pierwotnej, jak i ochronę środowiska. To jest jakby dzisiaj oczywista oczywistość. Proszę. No pytanie. No, dlaczego tak wolno zbliżamy się do osiągnięcia celu, pomimo że no, jesteśmy przekonani o najbardziej efektywnym wykorzystaniu energii pierwotnej w technologii wysokosprawnej kogeneracji, że technologia ta pozwala na znaczną redukcję emisji zanieczyszczeń do atmosfery, że obowiązują przepisy Unii Europejskiej, w tym dyrektywa kogeneracyjna, że w polityce i prawie polskim istnieją zapisy wspierające wytwarzanie energii elektrycznej w skojarzeniu z ciepłem. Czyli to jest fakt. Z tym się chyba wszyscy zgadzamy, a pomimo to tego, ten cel jest jeszcze daleko. Czy w związku z tym wsparcie jest niewystarczające, a może jest jakaś inna przyczyna?
Czego nam brakuje? No, do decyzji inwestycyjnych potrzeba, aby mechanizm wsparcia gwarantował po pierwsze określoną wielkość przychodów, po drugie trwałość mechanizmu wsparcia co najmniej przez okres zwrotu nakładów. I to są takie dylematy. Tutaj pan dyrektor Dąbrowski doskonale o tym wie. Dyskutujemy na różnych forach na ten temat. No trudno jest podjąć decyzję inwestycyjną, jeżeli te dwie rzeczy są niewiadomymi. Nikt nie będzie wykładał środków, nie będzie wykładał pieniędzy, jeżeli no nie jest w stanie policzyć tych dwóch rzeczy. Proszę bardzo. Więc tak, jeżeli chodzi o system wsparcia, to mamy takie dwa systemy wsparcia. Żółte certyfikaty dla gazu i czerwone dla węgla. I pomimo, że żółte certyfikaty, no, ta cena jest jakby można powiedzieć dość wysoka, to jednak nie ma takich dużych przyrostów nowych mocy. Parę tych bloków gazowo-parowych w Polsce powstało, ale nie ma jakiegoś takiego pędu, żeby to się roz, ten proces rozwijał. Proszę bardzo. Więc tak, no potrzebny jest mechanizm wspierający inwestycje. Doszliśmy do tego w ramach wielu analiz, prac. P T Z zainicjowało taką pracę razem z Uczelnianym Centrum Badawczym Energetyki i Ochrony Środowiska Politechniki Warszawskiej. Opracowaliśmy taki program rozwoju kogeneracji w Polsce i, i zaproponowaliśmy takie dwutorowe wsparcie. Po pierwsze operacyjne, to co jakby dzisiaj jest, czyli zapewnienie rentowności operacyjnej dla istniejących źródeł, i nową rzecz, wsparcie inwestycyjne, czyli rozbudowa bazy wytwórczej. Tu już była mowa o tym, że jakoś te ciepłownie w te elektrociepłownie się nie przekształcają, więc zaproponowaliśmy, żeby jednak było takie wsparcie inwestycyjne, żeby to był taki bodziec, zachęta, żeby te ciepłownie e, przebudowywać w elektrociepłownie, szczególnie, że ciepłownie są w rękach tych przedsiębiorstw, które w dużej mierze są związane z tymi, z, z własnością samorządową i tak dalej, i tak dalej. Tam zawsze są potrzeby inne niż na przykład ciepłownictwo, to jest kwestia szkolnictwa, dróg i tak dalej, i tak dalej, a nie ciepłownictwa. Tutaj była taka mowa, czy padło takie stwierdzenie, co się opłaca, co się nie opłaca. Ja taką refleksję mam. No jeżeli w układzie kogeneracyjnym Oszczędzamy dwadzieścia do trzydziestu procent paliwa. No to policzmy też, ile kosztuje te dwadzieścia do trzydziestu procent wydobycia węgla, tak? A tak właśnie w ten sposób popatrzmy. Nie patrzmy tylko przez cząstkę tego wytwarzania energii elektrycznej czy, czy ciepła, tylko sięgnijmy dalej. No przecież to są duże pieniądze. Pani prezes największej e, spółki węglowej może to potwierdzić. To są olbrzymie miliardy, to są wielkie miliardy. Tak na to popatrzmy. Myślę, że te dwadzieścia czy trzydzieści procent paliwa można lepiej zagospodarować niż na wytwarzanie energii elektrycznej w układach kondensacyjnych. A Polska ma tą wyjątkową szansę, bo faktycznie w Polsce jest to jedno z nielicznych państw unijnych, gdzie mamy scentralizowane systemy ciepłownicze. Nie ma tego we Francji, nie ma w Hiszpanii, we Włoszech i tak dalej. W Polsce jest. Czyli mamy olbrzymi potencjał do, do zagospodarowania. I to postulujemy od wielu, wielu lat, żebyśmy właśnie wykorzystali ten potencjał kogeneracyjny, żeby te wszystkie ciepłownie, które produkują ciepło na systemy ciepłownicze, przerobić w elektrociepłownie, oszczędzając energię pierwotną i oszczędzając środowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.